Yy, Witam Was, moi drodzy, w pierwszym odcinku w tym roku. Nowy rok, no to standardowo noworoczne postanowienia. Ja w tym roku chciałbym y, zrobić trzy rzeczy. Po pierwsze, dobić sto tysięcy subskrypcji na YouTubie. Po drugie, ograniczyć energetyki. Detoks jest jak najbardziej wskazany. A po trzecie, rzucić to palenie. No. A jakie są wasze noworoczne postanowienia? A skoro przy temacie rzucania palenia jesteśmy, to do roku dwa tysiące trzydziestego piątego, dobrze to wymawiam? Chyba tak. Seryjnie produkowane auta również będą musiały rzucić palenie. I nie będzie już można pójść do salonu i zamówić sobie V osiem pod maską. Według mnie trochę motoryzacja umiera, no ale to jest niby postęp. Te wielkie, mocarne jednostki zostaną zastąpione silnikami elektrycznymi. To trochę smutne. No, chyba że masz dużo gotóweczki, tak? To wtedy Lamborghini, Ferrari i tam jeszcze parę innych supermarek może produkować swoje spalinowe modele troszeczkę dłużej. Ile to koniec końców będzie, to, to nie wiem, pięć dziesięć lat chyba, coś, coś w tym stylu, ale jak zwykle, masz pieniądze, możesz więcej. To jest nieuczciwe. No dobra, ale do rzeczy, po cośmy się tu dzisiaj zebrali wszyscy? W zeszłym roku odbieraliśmy nowe auta z salonu. Jedynkę, M cztery w cabrio, M cztery w kupejce. M osiem odbieraliśmy nieco niestety używaną, ale też były niezłe jaja z tym autem. No to co? To nowy rok musimy zacząć na grubo. I skoro tak bardzo Unia chce wsadzić nas w te elektryki, to sprawdźmy, czy to w ogóle co warte i pojedźmy, odbierzmy najmocniejszego elektryka, jaki do tej pory został seryjnie wyprodukowany. Tym bardziej jestem ciekaw, jak będzie wyglądało wydanie tej Tesli, gdyż mogę wam powiedzieć, że jakiś czas temu zgłosił się do mnie przedstawiciel Tesli, który poszukuje nowych punktów na właśnie salony tej marki. No i chcieli ode mnie wynająć firmę, tylko koniec końców stwierdzili, że jest trochę za mało miejsca, no im coś tam nie pasuje, tak? Dlatego zobaczmy, jak w tej Warszawce się usytuowali, że tam im pasuje, a tu w Łodzi im nie pasowało. W ogóle Tesla, po którą dzisiaj jedziemy, trafi do was. I nie będzie żadnych biletów, loterii paragonowych, innych tego typu rzeczy. No ale to się dowiecie wkrótce, jakim cudem do was trafi. Trafią też do was nagrody, moi drodzy, ponieważ jak wiecie, wybieramy zwycięzców. Jakieś fajne komentarze, te sprawy. Jak to u mnie działa, bo jeszcze wiele chyba osób nie wie do końca. Polega to na tym, że pod tym odcinkiem wbijasz subskrypcję, łapkę w górę i komentujesz, dlaczego to właśnie do ciebie mają trafić, lub po prostu zostawiasz komentarz, Odnośnie filmu, który właśnie, właśnie oglądasz, i za tydzień pod kolejnym materiałem wbijasz w opis, szukasz swojego niku, jak go tam znajdujesz, no to cieszysz się z przedpłaconej karty paliwowej Velura lub innej rzeczy, którą w danym czasie rozdaję. Dlatego pięć tysięcy łapek pod tym materiałem i standardowo nagrody lecą do Was. A my przenieśmy się już do Warszawy i odbierzmy ten cichy, a szybki wóz. Oczywiście niezbędne do odbioru będzie co? No papiery od auta, tablice rejestracyjne, dlaczego czerwone? To temat w sumie na oddzielny, osobny odcinek, bo wyjaśnienie tego naprawdę by zajęło długo, ale nie muszę chyba nikomu tłumaczyć, jak w naszych polskich urzędach jest. No i do tego potrzebne nam są pady. Dlaczego? Ten samochód ma wiele ciekawych rozwiązań. No ale to za chwilę o tym sprawdźmy, jak będzie wyda- wy- wydanie wyglądało. O no, powiem wam szczerze, w środku widzę, że Tesla wychodzi z założenia, że mniej znaczy więcej, bo w salonie mamy tylko to, czego nam potrzeba, czyli biureczka, komputerek, przy którym możemy sobie skonfigurować nową Teslę, no i modele do wyboru. I widzicie, mają urządzenia z nadgryzionym jabłkiem. I coś czuję, że nie jest to bez przyczyny, bo utwierdzam się w przekonaniu, że Tesla to taki iPhone tylko w świecie motoryzacji. Dlaczego? No bo każdy kolejny model różni się od siebie jakimś delikatnym tylko szczegółem. I w przypadku iPhone'a mamy dokładnie tak samo. W kolejnej wersji mamy tu aparacik inaczej przełożony, tu troszkę więcej, tu inna troszkę obudówka. Widzicie, no Tesla z roku na rok mniej więcej cały czas wygląda tak samo. Niektórzy powiedzą, tak jak w przypadku iPhone'a, po co zmieniać ideał? Ale to zwolennicy Tesli i iPhone'a. Dla mnie ideał to B M W i spalinówki pod maską. Dlatego może nie zachwycajmy się nad autami tutaj tymi, tylko sprawdźmy, po co tu przyjechaliśmy i co niedługo będzie cieszyło oko i nie tylko na łódzkich drogach, bo jak wcześniej pamiętacie powiedziałem, Tesla będzie dla was. To też jeszcze chwilę się wstrzymajmy. Może odsłońmy wreszcie tutaj tą ścianę. Prosiłbym kogoś o odsłonięcie.
Przywitajmy Teslę Model S Plaid.
Ale fajna funkcja. Możecie mówić w środku, a dźwięk idzie na zewnątrz. Ej, jest to naprawdę fajna opcja do podrywania sikorek na mieście, wiecie, można tam naganiać, naganiać. No dobra, ale przejdźmy w takim razie do rzeczy. Nazwę modelu już znacie, przed chwilą powiedziałem. A teraz po raz kolejny utwierdzamy się w przekonaniu, że w przypadku Tesli mniej znaczy więcej. Gdyby ten kolor był na B M C, to nazwaliby go Magentic Red, Silverstone, Nürburgring i jeszcze parę innych dopisków. W przypadku Tesli Multiple Red. O, jeszcze gada do mnie, fajna, fajna. Model S różni się od wcześniejszej wersji, no tak jak w przypadku już wcześniej wspomnianych iPhone'ów, niewielkimi różnicami, tak, dla zwykłego laika, bo pewnie dla specjalisty, który siedzi w tym świecie aut elektrycznych, no te różnice są o wiele łatwiej zauważalne. Ale ten dopisek, plaid i ten znaczek tutaj na tylnej klapie, Spaceballs, to jest z parodii Gwiezdnych Wojen i oznacza on tą najwyższą prędkość. I faktycznie ten samochód jest w stanie osiągnąć jakąś irracjonalną prędkość, a może nawet nie irracjonalną prędkość, ale jest ją w stanie osiągnąć totalnie w bardzo szybkim czasie, gdyż jeden przecinek dziewięć sekundy do setki, gdyż ten samochód, cywilny wóz wyjeżdżający z salonu, który może poruszać się po polskich drogach, ma tysiąc dwadzieścia koni. Co do... Z wielką mocą wiąże się również wielka odpowiedzialność, o której moim zdaniem producenci Tesli troszkę zapomnieli, gdyż tysiąc dwadzieścia koni mają być hamowane tym czymś? Serio? Nie ma ceramiki i pakiet ceramiki dopiero wyjdzie za jakieś podobno pół roku. Halo, jak przez te sześć miesięcy się nie zabić tym czymś? Pilot Sporty cztery S, fajnie, ale to nie opona hamuje, to, to, to hamuje. Halo! Elon, co jest? Całe auto jest okamerowane niczym Fort Knox. Tu mamy kamerę, w lusterkach kamery, tutaj nawet na słupku mamy kamerę. To chyba nikogo nie dziwi, dlatego że ten samochód potrafi sam jeździć, sam skręcać, sam hamować, no wszystko robi sam. Niestety funkcja właśnie tego autopilota w Polsce jest niedostępna. Hmm, to chyba też nikogo nie dziwi, bo w sumie znając nas, Polaków, to byśmy szli na tylną kanapę, ustawiali autopilota na dane miejsce i się dopiero budzili na miejscu, więc to byłoby skrajnie niebezpieczne. Albo jeszcze jakby kogoś fantazja ułańska poniosła, to po jakimś melanżu by to zrobił. Nie, nie, to w sumie nawet lepiej może, że tego nie ma. Z zewnątrz. Po prostu poprawny samochód. Nie wyróżnia się żadnymi jakimiś dyfuzorami, wielkimi spoilerami, zderzakami i nie wygląda, że to ma taką moc, jaką ma. Ale największa magia tak czy siak dzieje się w środku. Dlatego tam się przenieśmy.
<laughs> Tak się otwiera to cudeńko, gdyż pilota nie mamy, mamy kluczyki, tak zwane kluczyki, karty. O! Kartę, kluczyk kładziemy w miejsce do tego przeznaczone, czyli tutaj takie ładne usytuowanie, pięknie to wygląda. No i co widzimy przed oczyma? W aucie za sześćset tysięcy zabrakło materiałów na dokończenie kierownicy. A serio nazwali to joik, jo-, joke, czy po polsku po prostu wolant. I jest to naprawdę specyficzny system, bo mniej więcej taki schemat występuje w Formule jeden. W autach, które zapierdalają tysiąc dwieście, tysiąc dwadzieścia koni. To musi iść. Ale czy w ruchu miejskim, ulicznym to coś jest wygodne? Jak mamy zawracać? Tu mamy migacze pod guzikami. Coś czuję, że jak będę chciał zawracać, zmienić kierunkowskaz na przykład na rondzie, to się może skończyć kraksą. Ale sprawdzimy to, spokojnie, sprawdzimy. Kolejna rzecz w tym aucie. Tadam! Ej, migacz odbij już. No, odbiłem. Tadam! Chciałbym wam tylko przypomnieć, że zabronione jest podczas jazdy używanie telefonów komórkowych, tak? Nie możemy, nawet na światłach. dwanaście punktów i osiem lat w gułagu za to grozi. A to już możemy, tak? Tego te, te telewizor, który tu jest wsadzony, nalajcie. Tutaj policjant do tego nie ma żadnych przeciwwskazań. Gdzie ikonki są małe. Jestem w szoku. Poczekajcie, moi drodzy. Ha! Po coś to w końcu wziąłem. I właśnie do tego ekranu. Mm, teraz rozkminimy, jak to się robi. Wtykamy w U S B C <laughs> i będziemy grać. Czekasz na panienkę, którą wyrwałeś, krzycząc na nią na światłach czy gdzie indziej? W tej chwili, w której ona będzie zmierzała do ciebie, możesz sobie coś pograć. Dobra, tylko jak to teraz się ogarnia? Halo? <laughs> Tak jak mówiłem, odpaliłem jakąś podstawową grę, tak naprawdę, tylko żeby sprawdzić, czy padzik działa. Bo pożyczyłem go dzisiaj od kolegi, żeby <laughs> tylko to zrobić. I słuchajcie, to <laughs> naprawdę praży. Jestem w szoku. I ta gra jest banalna, bo tutaj ten samochodzik pomaga nam jeździć i przegrać tę grę to trzeba, musiałbym być naprawdę upo albo coś. Ale fajniejszą rzeczą jest to... Hej, halo, hamuj, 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 konie. Dobra, nieważne. Fajniejszą rzeczą jest to, że mamy tu podłączenie do Steama i możemy grać w gry... A, możemy też prowadzić, zapomniałem, Jezus Maria! Możemy grać w gry, które są dostępne na Steamie, jak Wiedźmin, pewnie w Counter-Strike'a nie pogramy, ale w jakiś G T A, cholera wie, trzeba będzie to przetestować. O ja, jakby pojechać takiego Isamu, który jest fanem gier i nagrać z nim odcinek, jak gra w gry na tym telewizorku. To byłaby myśl. O, a podczas jazdy, co też jest dosyć ważne, dwadzieścia dwa głośniki, jakiś system noise cancel. Umilają nam podróże. To będziemy zaraz testować, jak pokonamy tylko te drzwi.
Powiem wam szczerze, że trochę przeciągam wyjazd przez te drzwi, gdyż po przekroczeniu tej bramy stanie się trochę smutna rzecz. Już wam mówię dlaczego. Gdy ten samochód wyjedzie na tamtą stronę, straci sto tysięcy złotych. Dlaczego? Zamawiany był dwa lata temu. No taki lekki, tam krótki czas oczekiwania. No ale właśnie za kwotę sześciuset tysięcy złotych. Teraz najtańszy taki model możemy kupić, znaczy nie najtańszy, tylko taki sam model kosztuje już siedemset tysięcy. Skoro my mamy na fakturze sześćset tysięcy, ubezpieczone jest na sześćset tysięcy, wyjeżdżamy, jakiś pan robi nam bum. No i co? I nawet jak dostaniemy szkodę całkowitą, nie odkupimy już takiego samego auta. Trochę to przykre. No ale trudno. Trzeba w końcu to zrobić. Ale może zanim jeszcze wyjedziemy, to pokażmy taką fajną rzecz, ponieważ zmiana właściciela z Tesli na fizycznie nowego właściciela wygląda nieco inaczej niż w przypadku normalnych samochodów. Normalnie dostajemy kluczyki, dokumenty i wio za bramę. A jak jest w przypadku Tesli?
Wystarczy podpis na iPadzie.
Podpis. I koniec. Tutaj trzeba, i dzięki temu synchronizuje się nowy właściciel z tym autem i może gnać.
Dokładnie tak.
I wszystko o nas ten komputer wie.
Samochód się zrestartuje i własność przejdzie z Tesli na klienta.
A, i teraz dzięki temu temu wszystko wie, wie salon o aucie, gdzie jest, jak jeździ, co robi klient.
Klient wie, salon nie wie.
Klient wie, salon nie wie.
Salon nie wie.
Aha, dobra. Ciekawa procedura. Bo chyba w B M C, w B M, w B M K jest aplikacja My B M W, ale nie, nie trzeba tego podpisywać. A tutaj wszystko w tym magicznym, elektrycznym urządzeniu.
Dokładnie tak.
Ach tak.
Najprościej jak się tylko da.
Simple is better.
Miejmy to w takim razie za sobą. Żeby w to nic nie uderzyć. tysiąc dwadzieścia koni wyjeżdża ze stajni. I czy elektryczny może być tylko czajnik? Hmm, no nie mamy warunków za specjalnych do tego, żeby to sprawdzić. Dlatego dla was to będzie moment, a dla nas pewnie parę dni oczekiwania na dobry warun, gdzie sprawdzimy ten samochód versus jakieś porządne niemieckie V osiem.
Wait a minute!
Dobra, z wyścigami się jeszcze na chwilę wstrzymamy. Szybki update. Auto chyba na gwarancję taką mini wraca. Wycieraczka nie zbiera w ogóle wody. No. Dlatego naprawmy to i za chwilę przejdźmy do testowania elektryka i V osiem. To, że Tesla Model S Plaid bezdźwięcznie objechała najmocniejsze seryjnie produkowane B M W, mnie i raczej was pewnie nie dziwi. No, tysiąc dwadzieścia koni, sześćset dwadzieścia pięć koni. No jest znacząca różnica. Ale jeżeli ktoś z was teraz powie, że rozrzutnik do gnoju, znaczy takiej wersji R S, jest w stanie objechać Plaida, no to moi drodzy, z wielką przyjemnością pragnę to dla was sprawdzić. Tesla górą, górą, Polska górą, Tesla górą. Także jest to piekielnie szybki wóz. O gadżetach, które ma w środku, bo to one robią tutaj robotę. No pamiętajmy, ten samochód nie wydaje żadnego dźwięku, więc jakichś przyjemności z jazdy, oprócz tego, że super przyspiesza, nie ma. Ale przyjemności są we wnętrzu. Te tablety, to wszystko, co tu się dzieje, naprawdę luksusowo, fajnie. Ale myślę, że o tych gadżetach to powinien nagrać odcinek ktoś, kto się zna na motoryzacji, kto potrafi wypunktować dobre i złe strony, czyli na przykład Kickster. Więc Tesla pojedzie do Kickstera. Pora odpowiedzieć wam na jedno najważniejsze pytanie. Po jaką cholerę nam ta Tesla? W zeszłym roku razem z Fundacją Fun and Drive zbieraliśmy na pierwszą w Polsce karetkę neonatologiczną o zabudowie kontenerowej. Nie ma tak nowoczesnej karetki w Polsce jak ta. Ale Niestety trzeba ją jeszcze wyposażyć. I tak jak na karetkę i na to wyposażenie zbieramy pieniądze właśnie dzięki temu, że wozimy was takimi sportowymi samochodami tutaj na rynku głównym manufaktury. I właśnie w taki sposób ta Tesla trafi do was. Możecie tu przyjść, wesprzeć fundację i poczuć ten jeden przecinek dziewięć sekundy do setki. Przecież nie wiem, jak to ogarniemy przy tych mandatach, ale spokojnie damy radę. I wszystkie pieniądze, które na tych przejazdach zostaną zarobione, pójdą na wyposażenie tej oto karetki, by mogła wyjechać wreszcie na drogi i nieść pomoc najmłodszym. Więc myślę, że naprawdę fajna akcja. Poza tym wielu z was już tutaj było, czy, e, jak przyciągnąłem Illegala M cztery, czy jakieś inne super auta i myślę, że dobrze to wspominacie. A co z Teslą? Hmm. Poza tym, jak będzie tu pomagać, myślę, że można byłoby zrobić nią parę wjazdów na garaż, na przykład do M G P, ponieważ ma on tysiąc konnego Huracana. Tysiąc konny Huracan kontra tysiąc konna Tesla. To by było dobre. Napiszcie w komentarzu, kogo jeszcze mamy w tym roku odwiedzić. Zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę. I co? I widzimy się za tydzień, w niedzielę o trzynastej, standardowo.